If you were teaching math and you came across the book that said, 2 plus 2 is 5, what would you do?
Powiedziałem, proszę pana, gdyby uczył pan matematyki i znalazł równanie 2 plus 2 równa się 5, co by pan zrobił?
He said, I would tell the students to mark out the wrong answer and write in the right answer.
Powiedziałbym uczniom, żeby skreślili złą odpowiedź i wpisali dobrą.
I said, oh, you would deface a textbook?
Powiedziałem, czyli zniszczyłby pan podręcznik? A gdyby uczył pan biologii i znalazł zdanie embrion ma skrzela, a wiedziałby pan, że stwierdzono, że to nieprawda, co by pan zrobił?
I said, now, sir, if you were teaching biology and you found a book that said the embryo has gills and you know that's proven wrong in 1874, what are you going to do?
Powiedział, nic. Nie poprawiłby pan tego?
He said, well, nothing.
Odpowiedział, nie.
I said, you wouldn't correct it?
Powiedziałem, no to jest pan hipokrytą.
<laughs> I said, well, then you, sir, are a hypocrite.
Nie powinien pan za pieniądze z podatków okłamywać dzieci. Powinien pan znaleźć inną pracę, zmieniać opony albo zbierać brzoskwinie i tak zarabiać na życie.
And you got no business using tax dollars to lie to these kids. You ought to get a different job changing tires or picking peaches.
Tacy ludzie naprawdę mnie wkurzają.
Work for a living for a change.
Są jak pijawka, co wysysa czyjąś krew i żywi się nią.
Guys like that burn me up, brother.
Możesz też dać dzieciom moją broszurkę o praniu mózgu.
Like a leech, sucking on somebody else's blood that they held.
Wielu ludzi w całym kraju kupuje tę broszurkę w tysiącach i rozdaje w szkołach.
Number four, you can give the kids my little brainwashed book.
W jednym okręgu ktoś kupił 3000 tych broszur kilka lat temu i rozdał wszystkim dzieciom.
There are different people around the country that buy these by the thousands and give them out to people in their schools.
Przez jakiś czas naprawdę trudno będzie tam uczyć ewolucji.
One guy from Santa Rosa County bought 3,000 of these books several years ago.
Kup książki lub zaproponuj Radzie Szkolnej.
Gave them to all the kids in the county.
Możecie zagłosować za kupnem tych broszur wraz z książkami do biologii, żeby dzieci mogły rozpoznać kłamstwa.
They're going to have a hard time teaching evolution for a while over it. Buy some books, or go to your school board and say, would you please vote to purchase this book to go along with our biology book so the kids can see the lies in your book?
Jeśli Rada Szkolna je kupi, świetnie. Jak kupi więcej niż 10, cena spadnie do $1.
If the school board buys them, great.
Jeśli Rada Szkolna powie nie, nie chcemy ich w szkole, zamieść w gazecie ogłoszenie na całą stronę.
You get them, more than 10, you get them for $1 a piece. If the school board says, no, we don't want those books in school, then you run a full-page ad in your paper, stop by the following address, pick up the book the school board banned.
Pod tym adresem dostaniesz książkę, z której Rada Szkolna zabroniła korzystać. Dotrze do dzieci, które ją przeczytają.
Now the kids will get it and read it. Yeah.
Floryda ma przepis.
Florida has a law. They've changed the number now.
Zmienili teraz numer.
It used to be
Teraz to ustawa Florydy o dokładności materiałów do nauczania.
233.109E, I believe, but they changed it so people couldn't find it, I guess. It's now Florida Statute 1006.35, Accuracy of Instructional Materials.
Wiesz, że Floryda, legislator, może przegłosować wycofanie książek, jeśli nie są dokładne? Mogą pisać do wydawców i żądać zmiany książek.
Florida, state of Florida legislature can vote to recall books if they're not accurate.
Przepisy o książkach mówią, że podręczniki mają być precyzyjne. Ale nie są.
They can write letters to the publishers and demand that they change the books. The laws on the books, folks, the textbooks are supposed to be accurate, but they're not.
Zawierają około 50 kłamstw w każdym podręczniku, jaki widziałem. Wyrwij te strony.
They contain 50-some lies in every textbook I've seen.
Teksas ma przepis, że podręczniki mają być precyzyjne.
Get the pages out. Texas has a law requiring textbooks to be accurate.
Wisconsin ma przepis, że podręczniki mają być precyzyjne.
Wisconsin has a law requiring textbooks to be accurate.
Alabama ma przepis, który mówi, podręczniki mają być dokładne i aktualne.
Alabama has a law that says textbooks shall be adequate and current. Well, if they're still teaching the baby has gill slits, they're not current.
Jeśli wciąż uczy się, że dziecko ma skrzela, to są nieaktualne 128 lat do tyłu.
They're 128 years behind the times. Alabama used to have a sticker. They modified it now, watered it down some, but the sticker used to say, this textbook discusses evolution, a controversial theory.
Alabama miała kiedyś nalepkę. Napis brzmiał: ten podręcznik omawia ewolucję, kontrowersyjną teorię.
And students need to learn there's a difference between microevolution, which is a fact, and macroevolution, which is not a fact.
Uczniowie muszą się dowiedzieć, że jest różnica między mikroewolucją, która jest faktem, a makroewolucją, która faktem nie jest.
Go ban them. California has a requirement.
Kalifornia ma wymóg.
Textbooks shall be factually accurate.
Podręczniki będą dokładne co do faktów. Wiele stanów ma ten wymóg, ale po prostu go nie egzekwują.
Many states have this requirement, but they're just simply not enforcing it. Do You know the publishers will publish a special book just for our state?
Wiesz, że wydawcy wydadzą specjalną książkę tylko dla jednego stanu?
If the committee got together and said, look, Glencoe, we like your book.
Jeśli komisja zbierze się i powie wydawcy Glencoe, podoba nam się ten podręcznik, ale chcemy usunąć rozdział trzeci, albo usunąć strony.
However, we want you to take out chapter 3 or take out the following pages.
Wiesz, ile pieniędzy wydaje się w jednym okręgu szkolnym na podręczniki?
You know how much money is spent just in one school district on textbooks? A publisher would be foolish not to turn down a contract for $750,000.
Wydawca byłby głupi, gdyby zrezygnował z kontraktu za 750 tysięcy dolarów. Żaden wydawca nie ma specjalnych książek.
They'll publish a special book.
Dostosują książki do potrzeb stanu.
They do it all the time for different states. Get on that committee and do something about it.
Dostań się do komisji i coś z tym zrób.
You can also, parents, be aware that your kids can be exempted from anything you don't want them taught.
Rodzice, bądźcie świadomi, że wasze dzieci mogą być zwolnione ze wszystkiego, czego nie chcecie, by je uczono.
If you don't want your kids taught evolution, sign a little paper that says, I do not want my student taught evolution.
Jeśli nie chcesz, by uczono twoje dzieci ewolucji, podpisz się pod oświadczeniem.
It's against my religious convictions.
Nie chcę, by moje dziecko uczono ewolucji.
Have it notarized, signed, and give it to the school principal, the teacher, superintendent.
To wbrew moim przekonaniom religijnym. Niech poświadczy to notariusz, daj to dyrektorowi lub nauczycielowi.
And if they do teach your kid evolution, or if they say, oh, you've got to stay in class, then you can simply say, do you discriminate against people because of their religion?
Jeśli będą uczyć twoje dziecko ewolucji albo jeśli każą mu zostać w klasie, możesz po prostu spytać: dyskryminujecie ludzi z powodu ich religii?
Ooh, that'll get their attention. You can email our office. We've got a guy that works just, I pay him to work for us.
No to na pewno zwróci ich uwagę.
If you, we ask folks to give a donation, please, government will pay this paralegal a bunch of money.
Jeśli będziecie mieli problemy, możecie zadzwonić do naszego biura. Możecie napisać maila.
If you have trouble in your school, email mauryadkins@hotmail.com or just our office if you can't get a hold of him, and we'll have the people take care of this.
Mam specjalnie zatrudnionego w tym celu człowieka. Jeśli w waszej szkole dzieci nauczane są ewolucji, możemy się tym zająć.
You know, if the school gives you a hard time about making your kid learn evolution, we can fix that.
Oto niektóre pułapki, na które musisz uważać w szkole.
See, if you don't know your rights, you might as well not even have them.
Jeśli szkoła będzie miała dobry program, to lewicowi liberałowie dopilnują, żeby był to program opcja tak.
Here are some pitfalls you got to watch for in your school. I've seen this so many times. If the school's going to have a good program,
Innymi słowy, musisz mieć pozwolenie rodziców, by w nim uczestniczyć.
some left-wing liberal will make sure that it's an opt-in program.
Stale się to dzieje, gdy przemawiam w szkołach.
In other words, you have to get parents' permission to go to the program.
Dzieci muszą przynieść zaświadczenie od rodziców.
This happens all the time when I speak in schools. Kids have to come back with a note saying it's okay for me to go to Hovind's program.
Mogę brać udział w zajęciach Hovind'a. Ale gdy w szkole będzie przemawiał homoseksualista albo jakaś lesbijka o homoseksualnym stylu życia, to nic, aczkolwiek to nie jest styl życia, to jest styl śmierci.
But if you're going to have some homosexual speak in your school, or some lesbian about the gay lifestyle, which is not gay at all, it's not a lifestyle, it's a death style.
Gdy oni będą przemawiać w szkole, dopilnują, żeby był to program opcja nie.
If they're going to speak in your school, they'll make sure it's an opt-out program. You see the difference?
Widzisz różnicę?
In other words, you have to get a note in order to not come.
Musisz mieć zaświadczenie, żeby nie pójść. Jak program jest dobry, musisz mieć zgodę, by pójść.
But if it's a good program, you got to get the note to go.
Jak program jest zły, musisz mieć zgodę, by nie pójść.
And if it's a bad program, you got to get a note to not go.
Oni nie chcą równej gry.
They don't want a level playing field, folks.
Jeśli administrator lub dyrektor szkoły tego próbuje, pomóż mu znaleźć inną pracę.
And if you have a superintendent or a school principal that tries that one, you ought to help him get a different job too. Put the pressure on that he needs to find a new job, maybe in a new county someplace.
Wywieraj nacisk, by znalazł pracę na przykład w innym okręgu. Kilka praktycznych kroków, jakie możesz wykonać.
Some practical steps you can do.
Po pierwsze, dzieci, nie oceniajcie nauczycieli publicznie.
Number one, kids, don't confront your teachers publicly. Try to talk to them after class. Now listen carefully.
Porozmawiajcie po lekcji, posłuchajcie uważnie.
If you are late to class frequently, if you're a troublemaker or a goof-off, if you never do your homework, if you don't pay attention in class, then please don't tell them you're a Christian.
Jeśli często się spóźniasz, stwarzasz problemy, albo się obijasz, jeśli nie odrabiasz lekcji, jeśli nie uważasz, to proszę nie mów nauczycielowi, że jesteś chrześcijaninem.
Shut your mouth.
Zamilcz.
First, be a good student.
Najpierw bądź dobrym uczniem.
Now, if a question Up on the test that says, how old is the earth?
Kiedy na teście będziesz pytany o wiek Ziemi i znasz odpowiedź, o jaką chodzi, to wpisz ją w tekście.
And you know the answer they want. You can simply write on the test.
Podręcznik mówi 4,6 miliarda lat, ale to nie jest prawda.
The textbook says 4.6 billion. However, this is not correct.
Będą wiedzieć, że nauczyłeś się tego, co w książce, odrobiłeś lekcję, ale nie wierzysz w to, nie łyknąłeś tego, to zupełnie w porządku.
Now they know you learned the book, you did your homework, but you don't believe it, you didn't swallow it. That's perfectly fine.
Jeśli otrzymasz z tego powodu złą ocenę, daj nam znać.
If they give you a hard time or mark that answer wrong, please let us know.
Mamy już około 350 przypadków interwencji.
We've had probably 350 cases now where we've had Maury or somebody write a letter to these folks saying, do you realize you just discriminated against a Christian?
Zwykle piszemy list z pytaniem, czy zdajecie sobie sprawę z faktu dyskryminacji chrześcijan?
Oh, you're right, we'll fix the grade.
Odpowiadają, racja, poprawimy ocenę.
Get it fixed every time.
Następnie możesz prosić, by cię zwolniono.
You can learn the material, but don't swallow it. Number two, you can ask to be exempt.
Muszą to zrobić rodzice, nie dzieci.
Now, parents have to do this. The kids can't do it.
Nie jestem przekonany do tego, ale to rodzice muszą to zrobić.
I'm not positive of that statement, but I believe it has to be done by the parents.
Muszą powiedzieć, chcę, żeby zwolniono moje dziecko ze wszystkiego, co jest wbrew moim przekonaniom religijnym.
You have to say, I want my child exempt from anything that's against our religion. Sign a note, give it to the school.
Podpisz oświadczenie i zanieś do szkoły.
Look, if 40 or 50 or 60% of the class is standing out in the hallway, it wouldn't take the teacher long to figure out, you know, we ought to just skip that chapter.
Jak 50 czy 60% klasy ustawi się na korytarzu, to nauczyciel szybko stwierdzi, że trzeba pominąć ten rozdział. Ktoś kiedyś zadzwonił do mnie mówiąc, panie Hovind, moja córka, drugoklasistka, widziała pana wykłady prawdopodobnie 50 razy.
Guy called me up one day and said, Brother Hovind, my second grade daughter has watched your videotape probably 50 times. She can quote them.
Potrafi je cytować. Już wiem, dlaczego dzieci na okrągło oglądają ten sam film.
I don't know why kids watch the same tape over and over and over and over.
Powiedział, zadzwoniła do mnie nauczycielka córki i powiedziała, proszę pana, za każdym razem, jak mówię w klasie o czymś, co wiąże się z ewolucją, pańska córka zatrzymuje mnie i mówi, proszę pani, to nie tak.
He said, my second grade daughter's teacher just called me. And she said, sir, every time I talk about something in the class having to do with evolution, your daughter stops me and says, oh, teacher, no, that's not right. And the teacher said, I just want you to know I'm going to skip evolution for the rest of the time this girl's in my class.
Chcę, żeby pan wiedział, że będę pomijać ewolucję, kiedy to dziecko będzie na moich lekcjach.
My first thought was, yay, this is great.
Moja pierwsza myśl była taka, wspaniale.
And then I thought, why are we sending second graders off to war?
A potem pomyślałem, dlaczego wysyłamy drugoklasistów na wojnę?
Why aren't the parents fighting this battle?
Dlaczego to nie rodzice toczą tę bitwę?
You know, the second grader ought to be able to go to class and read the book and believe what they're taught.
Wiesz, drugoklasista ma pójść na lekcję, otworzyć podręcznik i wierzyć w to, czego się z niego uczy.
Why are we allowing lies in the textbook?
Dlaczego pozwalamy na kłamstwa w podręcznikach?
Why are we allowing liars to teach?
Dlaczego pozwalamy uczyć kłamstw? Nie okłamuj dzieci.
Don't lie to the kids.
Skontaktuj się z Joe Bakerem.
You can contact Joe Baker.
Pomaga organizować spotkania, na których dzieci zapalają się do zrobienia czegoś w swoich szkołach.
He helps folks set up meetings on getting kids in their school fired up on to do something in their local school.
Joe zaprosił mnie do szkoły średniej w Pensylwanii. Sala mieściła 1000 osób.
Joe had me come speak at his high school in Pennsylvania.
Przyszło 1500.
They had an auditorium that seats about 1,000 people.
Dyrektor rwał włosy z głowy, zdenerwowany.
They had 1,500 people there. The principal was pulling his hair out, nervous as a cat, thinking the fire marshal's going to come, arrest me and throw me in jail.
Myślał, że strażacy mnie zaaresztują i posadzą. Odesłali jakieś 300 osób. Mówiłem tam przez 2 godziny.
They turned away like 300 people at the door, said, no, you can't get in. And I spoke for over 2 hours at that public high school in Pennsylvania.
Joe Baker wszystko zorganizował. Od tego czasu jest rozpalony dla Boga.
Joe Baker arranged the whole thing. He's been on fire for God ever since.
Skontaktuj się z nim. Spytaj, co mogę zrobić w mojej szkole.
Get a hold of him, say, what can I do in my school?
Joe może ci pomóc zacząć.
If you're a public school student and you want to do something, Joe can help you get going.
Oto praktyczne kroki.
Some practical steps.
Możesz dać nauczycielowi film do obejrzenia w domu.
You can give your teachers a video to watch at home. You can pray for them.
Możesz się za niego modlić.
Teaching is a tough job.
Uczenie to trudna praca.
My brother's in the 34th year.
Mój brat po 34 latach powiedział: Kent, to już nie jest fajne.
He said, Kent, it's not fun anymore. I can't wait to quit teaching.
Nie mogę się doczekać, jak to rzucę.
I'm sick of this.
Uczy w szkole publicznej w Illinois.
Teaching public school up in Illinois. My mom retired from teaching public school.
Moja mama też uczyła w szkole.
You can invite your teachers to a creation seminar.
Zaproś nauczycieli na seminarium o stworzeniu.
You can have them call me with any questions.
Zachęć ich, by zadzwonili do mnie z pytaniami.
Ask my secretary, Martha, sitting right there.
Możesz zapytać moją sekretarkę.
I take questions all day long and half the night.
Zajmuje się pytaniami cały dzień i północy.
I'll be glad to help.
Chętnie pomogę.
You can ask them to have a creation speaker speak in your public school.
Poproś, by zaprosili do szkoły mówcę opowiadającego o stworzeniu.
I've got a list of about 8 pages of names of other people that speak on creation.
Mam listę nazwisk ludzi, którzy przemawiają na temat stworzenia. Chętnie wyślemy kogoś.
I'll be glad to get somebody to you as quick as we can.
Niektórzy z was mogą startować do komisji szkolnej.
Some of you could run for school board. You could influence the textbook selection committee.
Mógłbyś wpływać na wybór podręczników przez komisję.
You could pass or enforce the laws requiring books to be accurate.
Uchwalać lub wprowadzać przepisy o dokładności książek.
The Bible says the fear of man bringeth a snare.
Biblia mówi, strach przed ludźmi zastawia sidła.
We got a bunch of Christians that are scared to do anything for fear somebody might not like them.
A mamy sporo chrześcijan, którzy boją się cokolwiek zrobić ze strachu, że ktoś nie będzie ich lubił.
Duh. <laughs> We're supposed to be Christians, you know.
Mamy być chrześcijanami, wiesz?
They didn't like the disciples very well or Jesus himself, did they?
Apostołów też nie lubiano, ani Jezusa, nieprawda?
Our job is to do what's right.
Naszym zadaniem jest robić to, co właściwe.
Leave the results up to him. Okay. You can try to convert the teachers or the students.
Rezultaty zostaw Jemu. Możesz próbować nawrócić nauczycieli lub uczniów.
You write letters to the editor. That's what got my whole ministry started, brother.
Możesz napisać do wydawcy. Sam tak zaczynałem.
You and I were working together at the factory at M&A.
Pracowałem w fabryce M&A. W gazecie ukazał
Article came out of the newspaper.